Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj po raz kolejny możemy się spotykać w tej formie wirtualnej, żeby wspólnie rozważać tematy ze Słowa Bożego. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, chciałbym, abyśmy pokrótce przyjrzeli się tematowi związanemu z, z tym, kim jest niewiasta, co ona symbolizuje, niewiasta lub kobieta, tak? I jakie ma cechy charakterystyczne, jak powinniśmy odczytywać w ogóle właśnie symbole związane z tą kobietą, bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, w Księdze Objawienia są opisane dwie kobiety. Pierwsza to jest kobieta czysta, a druga to jest kobieta nieczysta, kobieta wszeteczna. Dzisiaj zajmiemy się tą pierwszą, a w następnym odcinku będziemy omawiać tą drugą. Oczywiście pewne rzeczy będę mówił skrótowo, dlatego że jakbym miał wyjaśniać każdy symbol otwierając teksty, to ten odcinek byłby bardzo, bardzo długi. Aczkolwiek pójdę Wam na rękę i pewne takie najważniejsze symbole postaram się zawrzeć albo w opisie, albo przygotuję jakiś slajd, który dołączę do tego filmu i go po prostu wrzucę. Więc w taki sposób możemy się umówić. Natomiast teraz chciałbym zaprosić Was do dwunastego rozdziału Księgi Objawienia i tam przeczytamy sobie właśnie opis tej pierwszej kobiety. Czytam najpierw wersety od pierwszego do szóstego, a potem e, będę czytał wersety od czternastego do siedemnastego. Ten wątek o smoku pominę. Tam jest po prostu napisane o tym, jak diabeł został zrzucony i tak dalej. Dzisiaj nas interesuje wyłącznie niewiasta, więc na tym się skupię, dobrze? I ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta odziana w słońce i księżyc pod stopami jej, a na głowie jej korona z dwunastu gwiazd. A była brzemienna i w bólach porodowych i w męce rodzenia krzyczała. I ukazał się drugi znak na niebie, ogromny rudy smok, mający siedem głów i dziesięć rogów, A na jego głowach siedem diademów. A ogon jego zmiótł trzecią część gwiazd niebieskich i strącił je na ziemię. I stanął smok przed niewiastą, która miała porodzić, aby, skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecię. I porodziła syna, chłopczyka, który rządzić będzie wszystkimi narodami laską żelazną. Dziecię jej zostało porwane do Boga i do jego tronu. I uciekła niewiasta na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga, aby ją tam żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. I potem czytamy wersety właśnie od trzynastego do siedemnastego. A gdy smok ujrzał, iż został zrzucony na ziemię, zaczął prześladować niewiastę, która porodziła chłopczyka. I dano niewieście dwa skrzydła wielkiego orła, aby poleciała na pustynię, gdzie e, na pustynię na miejsce swoje, gdzie ją żywią przez czas, czasy i pół czasu, z dala od węża. I wyrzucił wąż z paszczy swojej za niewiastą strumień wody, aby ją strumień porwał. Lecz ziemia przyszła niewieście z pomocą i otworzyła swoją gardziel i wchłonęła strumień, który smok wyrzucił ze swojej paszczy. I zawrzał smok gniewem na niewiastę i odszedł, aby podjąć walkę z resztą jej potomstwa, która strzeże przykazań Bożych i trwa przy świadectwie o Jezusie. Więc mamy tutaj bardzo dużo symboli, jak widzicie. Dlatego, tak jak powiedziałem, jakbym miał po kolei wyjaśniać każdy, to z tego odcinka zrobiłby się wykład. Wykłady na temat Księgi Objawienia też będą, tylko najpierw muszę ogarnąć pewne sprawy życiowe, żeby mieć po prostu więcej czasu na to, aby to ponagrywać. Natomiast teraz w skrócie pewne rzeczy podam i tak jak obiecałem, albo zamieszczę slajd w tym filmie z wyjaśnieniem symboli, albo zamieszczę je w opisie. Więc niewiasta w Piśmie Świętym oznacza lud Boży, Kościół. Na przykład w drugim liście do Koryntian w jedenastym rozdziale, w wersecie drugim jest powiedziane, że, że Paweł ma stawić ich przed Bogiem jako dziewicę czystą. Czy na przykład w Starym Testamencie jest lud Boży nazywany córką jeruzalemską, żoną niewierną i tak dalej, nie? Cały czas Bóg zwraca się do swego ludu i określa go mianem kobiety. Więc kobieta oznacza lud Boży. I tutaj mamy właśnie ten wierny lud Boży. Skąd wiemy, że jest wierny? Po pierwsze, jest czysty.
Ma białą szatę. Biała szata w Piśmie Świętym jest symbolem sprawiedliwości Chrystusa, co oznacza, że są to ludzie, którzy przyjęli ofiarę Jezusa, którzy przyjęli Go jako swojego Pana i Zbawiciela i są oczyszczeni z wszelkiego grzechu. Jest tutaj powiedziane, że jest odziana w słońce. Słońce w Piśmie Świętym ma dwojakie znaczenie. Po pierwsze, słońcem jest Bóg. To wyraźnie powiedziane tak w jednym z psalmów, że słońcem i tarczą jest Bóg. Natomiast w Księdze Malachiasza czytamy o tym, że dla sprawiedliwych, dla tych, którzy zostali uznani za sprawiedliwych, wzejdzie słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem na swoich skrzydłach. Więc słońce oznacza właśnie sprawiedliwość Bożą. Um, I jego majestat, i jego charakter. Dalej tutaj jest powiedziane, że ta niewiasta ma dwanaście gwiazd, wieniec z dwunastu gwiazd. Gwiazdy w Piśmie Świętym też mają dwojakie znaczenie. Po pierwsze oznaczają aniołów. Z Księgi Objawienia o tym wiemy. Na przykład Pan Jezus trzymał w ręce siedem gwiazd i mówi: siedem gwiazd to siedem, siedmiu aniołów, siedmiu zborów. A siedem świeczników to siedem zborów. Więc gwiazdy oznaczają aniołów. Tak samo tutaj jest powiedziane, że smok, czyli diabeł, szatan, strącił ogonem jedną trzecią gwiazd niebieskich, czyli aniołów. Natomiast co, niewiasta miała nad głową aniołów? No nie. Gwiazdy oznaczają również liczbę ludu Bożego, po prostu. Liczba dwanaście. Wieniec to jest wieniec zwycięstwa w ogóle. Um, ona, ona tutaj nie ma, to jest też taka um, gra słów tutaj po grecku. Niewiasta nie ma tutaj um, tak zwanego diademu, w grecku diadema, tak? Nie ma korony królewskiej, ona ma Stefanos, czyli wieniec zwycięstwa. Taki wieniec, jaki otrzymują na przykład, jak, jaki otrzymywali e, sportowcy, którzy na przykład ukończyli bieg w Grecji. Ktoś może powiedzieć, że o, tutaj biegli tylko po wieniec oliwny, nic więcej. Wieniec był pewnego rodzaju tylko symbolem statusu, jaki zyskiwał taki człowiek. Dlatego, że Osoba, która zdobyła taki wieniec, ona zyskiwała wielką sławę, budowano jej pomniki, układano na jej temat pieśni. Była zwolniona wraz z całą swoją rodziną z podatków i jeszcze tam kilka innych korzyści takich naprawdę intratnych odnosiła za zwycięstwo. Więc tutaj to jest zwycięski kościół. Zwycięski kościół. dwanaście gwiazd. Niektórzy odnoszą do, też do nauki apostolskiej. Było dwunastu patriarchów, dwunastu apostołów, tak. W każdym razie jest to, jest to Boży Kościół. Ta liczba dwanaście na to wskazuje. I teraz tak, jest tutaj powiedziane, że jeszcze księżyc był pod jej stopami. Czym jest księżyc? Księżyc świeci w ciemności, prawda? Odbija światło słoneczne. I Biblia mówi o tym, że Słowo Boże świeci w ciemności. Że ono rozświetla nam drogę, niczym pochodnia jest światłością dla naszych stóp. I tam jeszcze parę innych tekstów by się znalazło. Więc jest to Kościół, który jest ugruntowany na fundamencie Słowa Bożego. Stoi na nim, więc ma fundament. Innego fundamentu poza Chrystusem nie ma. No ale tak jak powiedzieliśmy, księżyc odbija światło słońca. Kościół odbija charakter i postępowanie Boga. I tutaj e, dalej jest powiedziane o tym, że mm, ona była brzemienna. I właśnie chociażby interpretatorzy katoliccy upatrują się w tym fragmencie, między innymi poprzez e, tą informację, Marii, Matki Jezusa. Natomiast, tak jak powiedzieliśmy, Księga Objawienia jest księgą symboliczną. I tutaj nie ma mowy o Marii czy o jakimkolwiek specyficznym człowieku, czy specyficznym um, narodzie, specyficznej jednostce. Można się domyślić tak między wierszami, ale wprost nie jest to powiedziane. I tak jak powiedzieliśmy, niewiasta oznacza Kościół, więc nie może oznaczać Marii. Więc to jest to. W każdym razie Maria urodziła Jezusa, tak? Ale co to znaczy, że Kościół urodził Jezusa? Że, że miał bóle brzemienne i e, urodził Jezusa? Jeżeli kobieta ma bóle brzemienne, to oznacza, że poród się rozpoczął, że jest już bardzo, bardzo blisko. Więc tutaj Kościół ukazany jest w takiej fazie, gdzie w każdej chwili mógł spodziewać się nadejścia Mesjasza. To było już tak blisko, że, że powinni zdać sobie z tego sprawę. No i Nowy Testament opisuje właśnie, że w pewnym momencie Chrystus faktycznie się narodził.
I co zrobił smok? Tu jest właśnie ten, ten pierwszy etap. Co zrobił smok? Stanął nad niewiastą i czekał, aż pożre jej dziecię. Wtedy, kiedy ona urodzi, od razu by je zeżarł. Co to oznacza? No, w, w historii możemy się dowiedzieć, nie tylko biblijnej historii, ale w ogóle z historii, z wiadomości historycznych, że Herod prześladował właśnie małych chłopców do drugiego roku życia. Kazał pozabijać właśnie wszystkie dzieci do drugiego roku życia, wszystkich chłopców z Betlejemu, kiedy dowiedział się, że z Betlejem wyjdzie Mesjasz. Więc diabeł po prostu już się przygotował. Nie wiedział, który chłopiec będzie Mesjaszem, dlatego wolał pozabijać ich wszystkich, żeby wyeliminować tego potencjalnego. Ale Bóg ostrzegł Jezusa i ostrzegł jego opiekunów ziemskich i zabrał ich do Egiptu. Ukrył ich. A potem diabeł przez całą e, misję Jezusa, jaką wykonywał tutaj na ziemi, przez cały ten czas jego ziemskiego życia, trzydzieści trzy i pół roku, uprzykrzał mu życie i robił wszystko, żeby go zabić. Ale czytamy o tym, że dziecię zostało porwane do Boga i do jego tronu. Czyli Jezus co prawda umarł, tak, diabeł ukąsił go w piętę według proroctwa, ale zmartwychwstał i wstąpił do nieba. I to jest pierwszy etap, tak jakby Kościoła, etap wczesnochrześcijański, kiedy Kościół się rozwijał i tak dalej. I tutaj dalej jest powiedziane, że to jest właśnie drugi etap Kościoła, w czternastym wersecie też jest to opisane, szósty, czternasty, tak samo. Jest powiedziane, że w pewnym momencie niewiasta musiała uciec na pustynię, gdzie ją żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, albo czas, czasy i pół czasu. To słowo czasy to nie jest ileś tam czasów, tylko to jest tak zwana liczba podwójna, czyli czas, dwa czasy i pół czasu, czyli razem trzy i pół czasu, trzy i pół roku, co daje nam tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, bo rok miał trzysta sześćdziesiąt dni, tak? Więc tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni to jest ten sam okres.
Stosując zasadę dzień za rok, mamy tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat. Więc niewiasta musiała ukrywać się na pustyni przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat. I to jest ciekawe, bo morze w Biblii jest symbolem ludów i tłumów i narodów i języków. Więc jest to gęsto zaludniony teren, tak? Natomiast pustynia, pustynia jest przeciwieństwem tego, tak? Jest to teren dziki, niezamieszkały, odludny i właśnie niewiasta na takim terenie miała się skryć. Dano jej skrzydła orła. Orzeł w Biblii oznacza Boga. Bóg często mówi, że nosił swój lud na skrzydłach orlich i tak dalej. Ale też orzeł oznacza szybkość. Więc to też jest taki podwójny symbol. Z jednej strony możemy to odczytać tak, że niewiasta otrzymała specjalną Bożą ochronę, no bo tak było. Natomiast też szybko pewne rzeczy się potoczyły. Szybko musiała się schronić. Dlaczego? Dlatego, że wybuchły prześladowania. I to prześladowania właśnie nie tylko właśnie takie w pierwszym wieku, kiedy Kościół chrześcijański się rozwijał. Tutaj chodzi właśnie o ten późniejszy etap, dlatego mówię, że to jest drugi etap, kiedy właśnie Kościół był prześladowany i musiał się schronić na kontynencie amerykańskim, który w tamtym czasie właśnie był terenem dzikim i terenem, na który nie sięgała wówczas jurysdykcja papiestwa. Więc schronili się tam wszyscy ci, którzy szukali wolności religijnej. Jako pierwsi schronili się tam Purytanie i utworzyli tam sobie taki azyl, gdzie miało być państwo bez, bez króla i kościół bez papieża. Ustalili pewne zasady związane z wolnością religijną. Kiedy inni prześladowani protestanci dowiedzieli się o tym, że istnieje taki kraj, gdzie można być po prostu sobą i wyznawać Boga swobodnie, masowo zaczęli napływać na kontynent amerykański. Więc w taki sposób to wygląda i, i tu jest właśnie ukazane w symbolu, że smok wypuścił za niewiastą strumień wody z paszczy, ale ziemia wchłonęła tą wodę. I teraz proszę zobaczyć taką rzecz. Co, co smok wypuszcza z paszczy? Normalnie. Każdy smok. Ogień.
Natomiast tutaj ten smok wypuszcza z paszczy strumień wody, żeby niewiastę porwał. Tak jak powiedzieliśmy, woda, morze oznacza ludy i tłumy i narody i języki, więc z inspiracji smoka niewiasta była prześladowana przez ludzi, którzy byli mu podlegli. I tak faktycznie było. Wszyscy wierni Bogu ludzie byli prześladowani przez papieski system, przez inkwizycję, przez różnego rodzaju kapusiów, donosicieli, fałszywych przyjaciół, niektórych przywódców i tak dalej. Ale gdy skryli się na kontynencie amerykańskim, to ta jurysdykcja papiestwa i te prześladowania przynajmniej na jakiś czas ustały. No ale smok wściekł się, tak, i widział, że nie może pokonać niewiasty, więc przygotował się do czego? Do walki z resztą jej potomstwa. Bo tutaj jest powiedziane, że zawrzał smok gniewem na niewiastę i odszedł, aby podjąć walkę z resztą jej potomstwa. Jeżeli chcemy z kimś walczyć, to nie odchodzimy, prawda? Tylko atakujemy po prostu. Chcesz się bić? Chodź, nie? Ale on odchodzi. Dlaczego? Bo chciał się przygotować do tej walki. I w trzynastym rozdziale Księgi Objawienia, którego teraz nie, nie będziemy czytać, um, ale na pewno um, będę um, nagrywał odcinek na ten temat. W trzynastym rozdziale Księgi Objawienia czytamy, że smok odszedł, żeby przywołać dwóch swoich wspólników. Bestię z morza i bestię z ziemi. Są to dwie siły prześladowcze, którymi smok będzie chciał uderzyć w resztkę potomstwa niewiasty. Pierwsza bestia oznacza papieski Rzym, natomiast druga bestia um, odnosi się do największej potęgi naszych czasów, czyli do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych. A zatem ta demoniczna trójca, czyli smok, diabeł, jak i papiestwo, jak i Stany Zjednoczone, odegrają kluczową rolę w prześladowaniu ludu Bożego czasów końca. Dlaczego? Ponieważ strzegą przykazań Bożych, mają świadectwo Jezusa i wiarę Jezusa. To, co mówiliśmy ostatnio o Bożej resztce. Z tego powodu będą prześladowani. W jaki sposób? No, dowiecie się tego z innych materiałów, które będę przygotowywał. Na dzień dzisiejszy bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał był przydatny dla Was. I zgodnie z naszym zwyczajem na koniec pomodlimy się jeszcze. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy bardzo podziękować Tobie za to, że Ty byłeś ze swoimi wiernymi dziećmi na każdym etapie istnienia Twojego Kościoła i że jesteś z nami nadal. Byłeś ze swoimi wiernymi ludźmi, gdy byli prześladowani za czasów apostolskich. Byłeś z nimi wtedy, kiedy byli prześladowani, um, gdy rozpoczęła się reformacja i w późniejszych wiekach. Byłeś, Panie, z nimi wtedy, kiedy rozpoczęło się wielkie ożywienie religijne w dziewiętnastym wieku w Stanach Zjednoczonych. I Ty obiecałeś, że będziesz i jesteś, Panie, z Twoją resztką w czasach końca. Dziękujemy Ci, Boże, że Ty doglądasz tych swoich świeczników, tak jak jest w Księdze Objawienia, że przechadzasz się pomiędzy nimi. Co oznacza, że ciągle czuwasz, Panie, nad swoim Kościołem. Nieustannie <clears throat> jesteśmy przedmiotem Twojej troski i miłości. Dziękujemy Tobie, Boże, za to. I prosimy Ciebie o to, abyś sprawił, żebyśmy byli gotowi na czas, w którym e, masz przyjść, aby zakończyć historię tej grzesznej ziemi i zabrać nas do domu. Daj, Panie, by nasze serca były przygotowane, byśmy byli ludźmi szczerze nawróconymi i w swoim życiu jednego pragnęli przede wszystkim, aby Ciebie kochać i Tobie służyć bez względu na koszt. W Twoje ręce się powierzamy na cały dzisiejszy dzień. Prosimy o Twoje błogosławieństwo i prowadzenie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Oczywiście zasubskrybujcie mój kanał Mocny Fundament. Zostawcie lajka pod tym filmem, może jakiś komentarz. I do zobaczenia następnym razem. Cześć.